Powinna przede wszystkim przynieść oczyszczenie umysłu, ale też możliwość przełamania negatywnych wzorców. Siadamy z prostym kręgosłupem i na początku delikatnie koncentrujemy się na przestrzeni pomiędzy naszymi brwiami. Będziemy recytować cztery sylaby. Sa, ta, na, ma. Sylabą sa połączymy kciuk z palcem wskazującym. Przy sylabie ta połączymy nasz kciuk z palcem środkowym. Sylaba na to połączenie kciuka i palca serdecznego, a sylaba ma to połączenie kciuka i małego palca. Sa, ta, na, ma, sa, ta, na, ma, sa. Pamiętamy, żeby oddychać, ale nie musimy w jakiś szczególny sposób synchronizować oddechu z rytmem mantry. Na początku zaczynasz głośno recytować tą mantrę, na przykład przez minutę lub dwie, a kolejne 3-4 minuty recytujesz ją cicho.